Adrian Kowarzyk, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Ireneusz Raś, wiceminister sportu i turystyki P S L Trzecia Droga, a także Centrum dla Polski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie ministrze, zaczniemy, no właśnie, pytanie czy od sportu, bo mm, czy oglądał pan kiedyś tak zwane patogale, freak fighty?
E, Tylko i wyłącznie w takich krótkich przekazach, które wywoływane są przez krótkie informacje, które opowiadają o tym zjawisku, no bo ze sportem to nie ma nic wspólnego. Dla mnie to jest sprawa jasna od wielu e, miesięcy, o tym mówię. Ja też jak rozmawiam z...
A to gdzie się, gdzie się kończy sport w takim razie? Gdzie się skończy sport i sportowa rywalizacja? To w takim razie, skoro to nie jest sport, to czy można to nazwać pseudosportem?
Wie pan co, cyrk jest dla dzieci, więc nie będę tego nazywał, żeby też nie stygmatyzować fantastycznej kultury ludowej, która jest związana z, właśnie z kulturą cyrkową, ale tak potocznie mówimy, że to jest, no sama, sama nazwa mówi, że to jest, to jest dziwactwo. No to jest dziwactwo, tak.
Mhm.
To jest dziwactwo, które też zgadzam się z tymi opiniami, że mo, może mieć zły wpływ na wychowanie młodego pokolenia. My mamy bardzo dużo zagrożeń dzisiaj, jeżeli chodzi o wychowanie młodego pokolenia. To jest jeden z elementów takiej, może to nie jest tak powszechne, ale to jest bardzo głośne i to bardzo pochłania niektórych osób.
Tu wejdę słowo, czy jest powszechne, czy nie, bo są badania, które mówią, że co czwarte dziecko ogląda takie rzeczy w internecie.
Wchodzimy w tą kulturę. Na przykład, no to to jest przerażające. No to to pokazuje skalę, gdzie, gdzie trzeba.
To to już, a większość rodziców o tym nie wie, co więcej.
Tak, tych zagrożeń, o których moglibyśmy mówić dla młodego pokolenia, jest bardzo dużo. Ja bym chciał, żeby, żeby zająć się też gamingiem, e, e, bo jakby przyrównujemy również e-sport ze sportem. Ja nie jestem przeciwnikiem e-sportu. Uważam, że fantastycznie tam e, ci zdolni ludzie rywalizują z sobą, ale wpływa to na to, że my się znowu zamykamy. Tak? Jak widzimy raport N I K u, który mówi, co się stało e, w ostatnich latach z młodymi ludźmi, z dziećmi i młodzieżą, jakie są uwarunkowania, jakie zagrożenia na ich zdrowie psychiczne, jakie statystyki, ilość samobójstw. To wszystko pokazuje, że my nie mamy wypracowanego planu i ten rząd musi e, wobec tych wszystkich wyzwań jednak rozpocząć e, konsekwentną i skuteczną pracę, bo tu chodzi już, żebyśmy zahamowali pewne procesy, bo one galopują.
To o tym sporcie chętnie z panem porozmawiam jeszcze innym razem, bo to jest długi temat.
A freak fighty? Absolutnie, bo nawet jak rozmawiałem z, z ludźmi, którzy zajmują się M M A, K S W, to mówili, że dla nich to jest też obraźliwe, bo nieraz to jest <laughs> mylone.
Mhm.
No i ta granica po prostu,
Premier Donald Tusk jest przekraczana.
jest przeka- przekraczana.
No właśnie, ciągle się przekracza tą granicę.
Tak.
Premier Tusk stwierdził wczoraj, że to, co jest takim patosportem i patostreamerką w internecie, powinno być ograniczone, jeśli chodzi o dostęp o najmłodszych. Ma o tym rozmawiać z koalicjantami. Właśnie, no jak to zrobić? Znaczy, czy tu w ogóle jest zgoda? Bo wydaje się, że nasza klasa polityczna w tym momencie mówi jednym słowem. Tak, rzeczywiście widzimy tu zagrożenia.
Znaczy na nas na pewno premier Tusk w, tej, w tym zakresie może liczyć i na... Natomiast zwrócę uwagę, jak to jest trudne dzisiaj w tym świecie cyfrowym.
Mhm.
Jak to blokować? Jak to... No być może jakieś informacje, kiedy wchodzi się na pewne strony, że trzeba, trzeba mieć osiemnaście lat.
No, a z drugiej strony tworzymy, tworzymy zakazany owoc, który najlepiej zawsze smakuje.
Twa, twarzymy, pamię, pamiętamy te protesty ACTA, to były dawno. Ale ludzie też, którzy wtedy protestowali, dzisiaj muszą wiedzieć, że i oni kiedyś będą rodzicami e, i że my mamy odpowiedzialność za kolejne pokolenia. I przestrzeń ta bezkarna, jak to mówię, ta, w której się dokonuje również wielu aktów przemocy słownej, hejtu, e, prawda, no musi być powstrzymana. I tutaj e, P S L Trzecia Droga mm, jest przy stole, ale nie do gadania, tylko do roboty.
Tylko znowu, tylko znowu patrząc na drugą stronę, młodzi znowu mogą powiedzieć, nie, ci dziadersi to się nie znają, znowu chcą nam coś zakazywać, nie rozumieją nas.
Tym, panie redaktorze, popa- popatrzmy na statystyki.
Bo każde pokolenie mówi inaczej, wie pan o tym.
Ja wiem, popatrzmy na statystyki, popatrzmy na badania naukowe. Już one są. I z nich już można, nie trzeba zlecać kolejnych. Można pewne, pe, pewną drogę nakreślić i oczywiście w dialogu, bo, bo to nie jest tak, że, że restrykcje są zawsze najlepsze. Ale starajmy się tworzyć też i wzmacniać inne obszary, które mogą od tego odciągać. Sport, turystyka są takimi obszarami, ale też współpraca z edukacją. I znowu, tego, co się Jasiu nauczy tam za młodu, to później Jan będzie umiał.
To, to Jan będzie umiał. To do tego jeszcze przejdziemy, do sportu prawdziwego, że tak powiem, przejdziemy, ale jeszcze m, ostatnie pytanie w tym temacie. Może by należało zakazać, tak jak mówi minister Nitras, takich patogal na takich obiektach, jak on mówił konkretnie o Stadionie Narodowym, który jest tą miejscem, areną spotkań sportowych, najważniejszą w Polsce tak naprawdę. Pytanie, czy, czy nie należałoby ograniczyć właśnie we wszystkich takich podmiotach większych sportowych, które należą wprost bądź, bądź nie wprost do Skarbu Państwa, do samorządu. Nie wiem, to jest pytanie otwarte.
Wie pan co, to, to, są, to są rzeczy oczywiście takie, jaki chcemy mieć wizerunek stadionu P G Narodowy, e, czy innych obiektów, które mają taki narodowy charakter. Jeśli coś takiego dzieje się na tych obiektach, to ja powiem, to źle, dlatego że je, je, oczywiście jest to, jest, jest to jednak symbol gdzie każdy by chciał zaprezentować siebie.
Bo jak jest tam, to jest wszędzie już.
I, i powiem szczerze, że, że te, te słowa ministra Nitrasa mnie nie, nie dziwią.
Mhm.
Natomiast e, dobrze, że dziś mamy podobne zdanie w tych kwestiach, ale realizacja tego niewątpliwie będzie pewną drogą, którą rozsądnie i dojrzale trzeba pokonać.
To teraz o sporcie. Panie ministrze, czy rzeczywiście stać nas na organizację Igrzysk Olimpijskich? Dwa dni temu w tym studiu, na tym miejscu siedziała wicemarszałek Senatu Magdalena Biejat z Lewicy i powiedziała wprost, nie stać nas. Skoro brakuje na naukę, na zdrowie, to jak ma nas stać, jak, jak nas stać na to? Co pan na to? Bo pan Nitras zapewnia, że stać nas.
Wie, wie pan co, Lewica, którą szanuję, bo wiem, jakie ma, miała opinię przed wyborami piętnastego października, tuż po, jakie ma dzisiaj, no mniej więcej ma takie same. E, tylko mając te, te same poglądy, jakby oni patrzą na to, co, e, co jest ich, i, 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 ale de facto trochę e, nas różnią pewne, pewne rzeczy i, te, i wypuklają te rzeczy, które nas różnią, a nie te, które nas łączą. Tak powinno być, bo mówię, a konkret, no wracając do igrzysk, e, krytykowano też Euro dwa tysiące dwanaście.
No teraz mówi pan jak polityk, no to konkret.
Nie uda się, jesteśmy nieudacznikami, nie damy rady, nie zdążymy, będzie wszystko e, e, kiepskie.
No, z autostradami nie zdążyliśmy, z paroma rzeczami nie zdążyliśmy.
E, ale ile żeśmy wybudowali?
Obiekty były, tak, tak, sportowe, tak jest.
I jak, jaki to był pro, progres, który ta impreza dała w, również w kwestii komunikacji, porty lotnicze i tak dalej.
Tak jest. Czyli co, to też będzie przeskok?
I teraz oczywiście
Chce pan powiedzieć, że to będzie przeskok cywilizacyjny?
nie wiem, czy cywilizacyjny, bo myśmy już dokonali tego przeskoku cywilizacyjnego. Teraz musimy go kontynuować, musimy się rozwijać. No bo jak mówimy o problemie budżetowym, o który pan zapewne by chciał mnie zapytać e, za, za chwilę, tej, tej luce, że gospodarka trochę stanęła, to, to powiedzmy sobie szczerze, no jeżeli chcemy ludziom pomagać, mówię lewicy, bo są pewne pro, projekty jak e, e, renta wdowia, jak, jak, jak babciowe, czyli e, osiemset plus, zwiększaliśmy te nakłady na to i to są, to są rzeczy, które my też popieramy, ale na to trzeba zarobić.
Oczywiście, za moment. No ale jest też ochrona, jest służba zdrowia, w której brakuje dwudziestu miliardów według niektórych.
Trzeba szanować przedsiębiorców, trzeba szanować tych, którzy pro, y, wprowadzają te pieniądze do budżetu
To pan mówi do mnie czy do lewicy teraz?
y, i do pana, a jak lewica usłyszy i, i zgodzi się z tym, to bardzo dobrze, żeby wreszcie otworzyli y, oczy i otworzyli uszy i zaczęli słuchać, bo, bo według mnie jest to naturalne, że trochę gospodarka przy zmianie koalicji trochę wyhamowuje, bo pewien proces decyzyjny
Mhm.
Przychodzi nowa ekipa, jest spowolniona. Mam nadzieję, że
Powinno być lepiej. No przecież mówiliście o złodziejstwie poprzedniej ekipy, no to w takim razie powinno być lepiej.
no to złodziejstwa, to złodziejstwa nie ma, panie redaktorze. Natomiast jak pan popatrzy <laughs> te, teraz, natomiast jak wchodzi pewna nowa ekipa, no to wiadomo, że zanim ci menedżerowie zaczną produkować, no to muszą wejść z ekipą, z drużyną.
Teraz czy wtedy? <laughs> Czyli efekt nowego rządu będzie za rok.
Przysz, przyszły rok absolutnie uważam, że będzie lepszy. Gospodarka europejska i światowa też ma dobre prognozy, więc jestem tutaj. Natomiast my oczywiście jako rząd musimy tej gospodarce pomóc i przedsiębiorcom pomóc. Po prostu musimy wziąć do roboty.
Ja bym jeszcze wrócił do tematu budżetu, ale skończyłbym temat igrzysk, bo czterdziesty rok naprawdę uważa pan, że jest realny, czy raczej czterdziesty czwarty? Może się nie nastawiajmy aż tak?
Ja uważam, że <clears throat> ja uważam, że nawet trzydziesty szósty byłby realny.
O, to już śmiała teza.
E, e, tak, natomiast to jest kwestia ułożenia pewnej koncepcji. Mamy wiele lat do tego przygotowania. Tylko dla mnie osobiście to jest nie tylko przygotowanie to takie e, materialne, tylko przygotowanie, e, przygotowanie kadry olimpijskiej, bo bez sukcesu e, narodowej reprezentacji na igrzyskach, gdzie, go, go, gdzie się jest gospodarzem, no trudno mówić o efekcie właśnie tym.
Zbudowanie obiektów. Mhm.
Tego trochę brakowało w Euro dwa tysiące dwanaście.
A pamięta pan euro?
Fantastyczna organizacja, Polska, Ukraina, to się wszystko udało, tu będę z panem polemizował.
No ale piłka nie trafiała do bramki, a przynajmniej nie do tej, co trzeba.
E, trafiała, tylko za rzadko. Te dwie bramki, jakbym pana zapytał, czy pana usatysfakcjonowała bramka na P G Narodowym na jeden jeden z Rosją.
No dobrze. Już nawet nie pamiętam, kto strzelał.
Kto strzelił?
Nie pamiętam.
Błaszczykowski. Fantastyczny moment, myślę.
Tak jest.
Były takie akcenty sportowe, takie, takie, gdzie, gdzie ten naród się też podnosił.
Dobrze.
Nie?
Panie ministrze, pan, chce, pan co ciągle o sporcie, a ja trochę też o pieniądzach chcę przecież.
Proszę.
Czyli trzydziesty szósty byłby realny, ale czterdziesty, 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 nie czterdziesty, bo wcześniej mówiono też o czterdziestym czwartym.
Znaczy, ja byłem w Paryżu i, w pa- i Paryż pokazał, podobnie jak wcześniej Londyn, że można robić, nie chcę stygmatyzować, ale nie, nie w takiej, w, w modelu wschodnim tak wielkiej imprezy, tylko można zrobić w modelu europejskim, czyli
Czyli mówi pan Chiny, Rosja.
nie chcę stygmatyzować, wie pan, ja jestem zawodowym politykiem, więc nie będę w no, model wschodni, każdy wie, co mam na myśli.
Dobrze. Model wschodni. A ja jestem zawodowym dziennikarzem, muszę dopytywać. Tak.
I, i, i popatrzmy na to w ten sposób, że Paryż i Londyn, wykorzystanie obiektów, które istnieją, również nie tych na co dzień sportowych, które są adaptowane na to, aby były arenami Igrzysk Olimpijskich i też podkreślały kulturę, Grand Palais we Francji, w Paryżu.
Mhm.
Fantastyczne miejsce, gdzie szermierka gromadziła po siedem tysięcy, osiem tysięcy e, widzów.
A czy Warszawa dzisiaj to ma?
Pełne trybuny.
Patrzę na Skrę, w jakim jest stanie, patrzę na halę Gwardii, piękna historia boksu, piękna historia żużla, której już nie ma.
Właśnie.
Gdzie te obiekty też?
I właśnie, i właśnie. I też mógłbym z panem pytać, gdzie te obiekty i czy to nie będzie dla Warszawy pewnym impulsem, żeby nie mówić tylko, bo ja przejeżdżam każdego dnia obok Skry w Warszawie, bo e, tak gdzieś tutaj mieszkam do pracy i, i nie mogę uwierzyć, że, a przecież słyszałem zapewnienia piętnaście lat temu, dziesięć lat temu, pięć lat temu e, włodarzy tego miasta, którzy mówili, tak, to jest priorytet.
Ja też bardzo dobrze je pamiętam.
To jest priorytet. I ten, e, ta impreza byłaby katalizatorem, żebyśmy się już przestali wstydzić i rzeczywiście w tym miejscu może powstałby obiekt o, o, o zasięgu e, międzynarodowym potrzebnym.
A czy siedemdziesiąt miliardów, to co powiedział minister Nitras, to jest realna kwota? Sprawdziłem, to mniej więcej jest roczny budżet osiemset plus.
E, tak, to jest realne, bo musimy wiedzieć o tym, że to jest rozłożone e, w, w czasie.
Na dwadzieścia lat powiedzmy, prawie.
Tak, tak, więc, więc to jest, to jest akurat pomysł okej, byleby do niego podejść e, na poważne. Moje środowisko polityczne e, jest na tak, ale musimy zacząć o tym rozmawiać e, w ramach koalicji.
Czyli Igrzyska Olimpijskie, P S L jest na tak. Zamykamy temat. A czemu program Olimpia, który przecież w zamyśle ma y, umożliwiać dzieciom, młodzieży rozwijanie się, tworzenie talentów za pomocą sportu, drogę do Igrzysk Olimpijskich otwierać też, spotkały cięcia? Cięcia finansowe. Bo pan odpowiada za ten program teraz, tak? To,
Nie, nie, nie spotkały cięcia, wręcz przeciwnie.
no ale mniej obiektów powstaje niż miało powstać i, i te środki chyba też, o ile się nie mylę, są, są nieco niższe na przyszły rok.
Program... Nie, nie. Na, na, tą, na tą chwilę, jeżeli chodzi o program Olimpia, to nie ma żadnych, yy, żadnych cięć, to po pierwsze.
Nie ma żadnych cięć.
Po drugie, one mogą wynikać tylko z tego, że nie zostanie wykorzystany budżet. Po trzecie, to był dobry pomysł naszych poprzedników, ja wszystkiego nie krytykuję, natomiast one były krojone na tak zwane hale łukowe tylko i wyłącznie i jedną nawierzchnię w tej hali można było zastosować.
Mhm, tak.
To powodowało, że było bardzo wiele umów, ale było bardzo dużo tak zwanych umów martwych. Gminy, samorządy, czy też no, gminy, czy też powiaty, bo te podmioty ma, prowadzą naj, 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 najwięcej szkół w Polsce, nie podchodziły już do realizacji.
Mhm.
Dlatego też, że jak planowano ten program, to on był, jego fenomen opierał się również na taniej, taniej konstrukcji, ale też na dofinansowaniu siedemdziesięcioprocentowym. Okazało się, że jak wprowadzono ten, poprzednicy wprowadzili ten program, to wystarczało pieniędzy na trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu procent.
Mhm.
I w tej konstrukcji, i w te, tak, bo był boom, jeżeli chodzi o wzrost wartości, wzrost cen na materiałach budowlanych.
Czyli nie doszacowali. Mhm. Materiały?
To wszystko spowodowało. I my od pierwszego dnia, kiedy przyszliśmy, zaczęliśmy to urealniać. I dzisiaj mamy sukces. Samorządy wracają do umów, ale to, żeby to rozpędzić, to potrzeba czasu. I będzie...
To ile w przyszłym roku powstanie takich hal? Mniej więcej, jak pan szacuje.
Ja bym chciał, żeby z całego tego programu...
Bo pan Bortniczuk, pan minister Bortniczuk siedząc tu na pana miejscu swojego czasu, no to yy, piękne, to były piękne wizje, nie pamiętam, dwieście rocznie hal?
No, ile powiedział wtedy?
Bo miało chyba powstać tysiąc w sumie, o ile się nie mylę.
Proszę pana, ja mam nadzieję, że powstanie w konstrukcji już bez tego kagańca, czyli no, nieco droższe hale, ale takie jak są planowane tam na dole, ale twardsze, że powstanie pięćset hal. Umówimy się, umówimy się za rok i już będę wiedział, ile hal zbudujemy, to panu powiem.
W przyszłym roku.
W tym roku już galopujemy z samorządami. Było wielkie spotkanie na Torwarze z podmiotami, żeby je zachęcić, żeby zostali w tym programie.
Mhm.
Więc to był cały proces. Dzisiaj zwiększyliśmy dofinansowanie do realnego, do realnych siedemdziesięciu procent. Jest to fantastyczny program dzisiaj. Można budować hale według swojego e, projektu, e, więc znieśliśmy wszystkie te rzeczy, które właśnie powodowały, że ten program w zamyśle dobry nie był skuteczny w realizacji.
Czyli możemy być spokojni o program Olimpia w dużym.
Olimpia jest z punktu widzenia naszego działania w tym roku jest wyprostowana, tylko żebyśmy jak najwięcej mogli tych pieniędzy wydatkować.
To tu kropka. Y wybory prezydenckie. Jaki miał cel Władysław Kosiniak-Kamysz, apelując w weekend do liderów partii rządzących, by wystawić wspólnego kandydata w wyborach prezydenckich?
No jaki miał cel? No, przede wszystkim my, analizując tą sytuację polityczną, widzimy jedną rzecz, że nakręcanie tej spirali i ostrej kampanii prezydenckiej, gdzie skrajności będą na, znowu budowały podziały w polskim społeczeństwie, nie jest dobrą sytuacją.
Budowanie podziałów to brzmi jak oksymoron.
Tak, tak, ale tak jest. Ale tak jest.
Mhm.
No, jeżeli ktoś tego nie, nie dostrzega, to, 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 to jest.
No widzimy to po kampanii prezydenckiej w Stanach chociażby, ale myśli pan, że tego unikniemy?
Natomiast kampania prezydencka, ja, ja uważam tak, tam, tam są słowa, tam oczywiście padają ostre sformułowania, ale uważam, że tam, tam te relacje między politykami nie przybierają takich, takich relacji jak u nas. Uważam, uważam, że, no dobrze, u,
No ale nie na wyzywanie od faszystów, nazistów i w drugą stronę też podobnie?
dobrze, ale nie przyrównujmy się do Ameryki.
No tak, tak jest.
Budujmy tu i teraz. Dlatego Kosi, premier Kosiniak-Kamysz chciał, żeby spróbować zrobić coś innego, żeby, żeby wejść właśnie w, te, w tą sytuację, bo potrzebujemy poli- przecież prezydenta, który łączy, a nie dzieli, który, który ma autorytet.
Pójść trzecią drogą, jak rozumiem.
Bo my, jak patrzymy na sytuację prawną, PiS rozwalił całą tą prawną, prawne funkcjonowanie państwa. Dzisiaj chcemy to naprawić, to znowu jest to podważane bardzo zdecydowanie przez drugą część społeczną albo jakąś sporą część społeczną. Nie jest to uznawane. W związku z tym dochodzimy do sytuacji braku autorytetów. I według mojej opinii Kosiniak-Kamysz zwraca uwagę, że dalsze utrzymywanie, żebyśmy nie mieli wspólnych autorytetów, a prezydent mógłby być takim arbitrem, jest drogą złą. Szczególnie, że on ma tą odpowiedzialność, bo on odpowiada za bezpieczeństwo państwa. I to ktoś kiedyś powiedział, że co mi się spodobało, to nie jest tak, że jeśli będzie zagrożenie zewnętrzne, że będą dwie, że, że armia Tuska albo armia Kaczyńskiego wygra i nas obroni przed tym zagrożeniem.
Mhm.
Nie, tylko armia polska. I, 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 i tak bym chciał, żebyśmy rozumieli tą propozycję.
To jest bardzo chwalebne, tylko cały, cały w tym ambaras, żeby dwoje chciało naraz.
Szybka, szybka, szybka reakcja. No, ale, ale przepraszam.
Yy, nierealne, cytaty z polskiej klasy politycznej. Nierealny pomysł. Political fiction. Minimalne szanse. Pocałunek śmierci dla Hołowni. Takie komentarze padają.
Dobrze, ale czy to nas zwalnia z odpowiedzialności, żeby zajmować stanowisko racjonalne, jak, nawet jeśli nasi partnerzy mają swoje interesy?
Nie?
No, polityka jest grą interesów, tak? Po raz pierwszy mogę powiedzieć, nie po raz, nie po raz pierwszy, bo, bo przykład tego muru na granicy pokazuje, że moje środowisko polityczne jest naj, najbardziej dojrzałe. Wtedy, kiedy część naszych kolegów, z którymi tworzymy dzisiaj, większa część koalicję, mówiła, mur na granicy za czasów PiSu to, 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 to jakiś beznadziejny projekt niepotrzebny. Mówiąc w skrócie, my mówiliśmy, my to popieramy, mimo że uważamy, że PiS od władzy trzeba usunąć. To jest ciekawe, że dzisiaj jakby powoli większa część naszych partnerów zgadza się z tym po jakimś czasie.
No to chcecie pokazać, że jesteście koncyliacyjną i racjonalną opcją.
Dziś można powiedzieć, nie, tak, i dziś można powiedzieć, że ta propozycja Kosiniaka wpisuje się w to, bo kiedyś ktoś powie, Kosiniak, Kosiniak miał rację.
A szansa na realizację?
No, jeśli Donald Tusk w ciągu niecałej godzin, godzin paru godzin spuentował, że jednak chce iść swoją, swoją drogą, no to, no to sprawa jest.
Paru godzin. Niecałej godziny. No tak. No to chyba wszystko jasne. Rozumiem. Eee, wolna Wigilia. P S L popiera? Pomysł Lewicy?
Ja, ja powiem tak, ja nie mam z tym problemów i tak rzeczywiście od lat sam uczestniczyłem, pracując w różnych urzędach, że, że ta, ta praca tam jest tylko symboliczna i, i, i taka, bym powiedział, składająca się z, z uprzejmości i życzeń. Raczej to jest wygasz...
Może to też jest potrzebne?
Może to jest też potrzebne. Natomiast Jeśli tylko... To na pewno nie jest dzień, gdzie gospodarka jakoś u, ucierpi na tym, że...
No, Ryszard Petru mówi sześć miliardów, każdy dzień wolny kosztuje gospodarkę złotych.
No tak, ale to jest specyficzny dzień, no trzeba byłoby na to popatrzeć.
No to co, no to, to zrobić z niego dzień wolny i nie udawać, nie markować pracy, no bo jak pan mówi, no to jest symboliczna praca.
Nad tym bym się zastanowił.
To poprzecie pomysł Lewicy, czy nie? Panu osobiście się podoba?
E, jakby nie mam z tym problemów, natomiast e, musimy o tym porozmawiać z koleżankami i kolegami.
Bo rozumiem, że związków partnerskich szans nie ma na to, żebyście w większości co najmniej poparli, no bo tu rozumiem, jak zwykle nie ma dyscypliny głosowania, ale macie swój status osoby najbliższej. Kiedy pokażecie projekt?
No w najbliższych dniach będzie on pokazany. No mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie na pewno konferencja i będzie...
Bo w tym już na pewno nie, raczej przed świętami. W przyszłym tygodniu.
W przyszłym tygodniu, w przyszłym, bo jest parlamentarny tydzień, więc on, on przyniesie tą nową odsłonę, no ale tam się ani nie mamy co spodziewać nad, e, sensacji.
W przyszłym tygodniu.
No to o czym mówimy, o czym mówiliśmy również w e, kampanii wyborczej. Bo, bo tak jak mówię, od jakiegoś czasu, a chcę tu powtórzyć u pana redaktora, że my staramy się być konsekwentni. I jakby to, co mówiliśmy przed wyborami, jaki jest nasz stosunek do tej kwestii i tuż po wyborach, i tak samo mówimy dzisiaj. Więc ta, ten projekt ustawy będzie konsekwentny w tej kwestii. No i będziemy starać się przekonać większość i pana prezydenta, żeby tą kwestię zamknąć. Czy te wszystkie praktyczne rzeczy, o których mówimy, żeby to było uregulowane.
Pan prezydent puszcza oczko, mówiąc, że nie wyklucza, tak?
No, ale, ale właśnie, właśnie, to się wpisuje w tą mądrość. E, chcemy pomóc, dostrzegamy to, że ludzie być może dzisiaj, żyjąc tak szybko, e, chcą żyć e, w, e, ale mieć jakie, na swój sposób, ale mieć swoje też relacje z sobą, jeżeli chodzi o, o dziedziczenie, no bo wiadomo, jeżeli się ma wspólne, wspólne mieszkanie, dom, no to tego nie możemy.
Na swój sposób, tak to powiedzmy. Mhm. Ale Urząd Stanu Cywilnego, no pasaran, to jest to miejsce, że nie, nie chcecie na to pozwolić, bo tak słyszę.
Tak, dlatego, że to jest jednak symbol zrównania związków z rodziną, a rodzina ma jednak to specjalne, w ten specjalny wpis konstytucji, my to szanujemy i też szanujemy to, w jaki sposób Polska powinna być budowana na lata, nie?
Mhm. To ostatnie słowo, bo no, ostatnie zdanie może, bo obiecałem, że powiemy jeszcze o budżecie. pięćdziesiąt pięć miliardów więcej deficytu. Jak to wygląda?
No właśnie mówiłem już w, w, częściowo, że, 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 że musimy popatrzeć na to, w jaki sposób wspierać tych przedsiębiorców, bo jeżeli wpływy z C I T i z, z V A T są mniejsze, to, to właśnie to jest odpowiedź, że ci przedsiębiorcy trochę spowolnili.
Mhm. Częściowo. To teraz tak całościowo, do kupy. A czy rząd wspiera przedsiębiorców?
Znaczy, niech pan popatrzy, ma, jest cała ustawa deregulacyjna, która jest przygotowana przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii.
No, czekamy na nią.
Czeka tylko na to, żeby... Ona jest, ona jest w konsultacjach, ona jest gotowa i rząd mają na tacy. I to jest przez moich kolegów przygotowane.
Tak. Minister Paszyk.
Minister Paszyk. I to, yy, to powinniśmy odpalić lada chwila jako odpowiedź na, te, na ten sygnał yy, z polskiej gospodarki. Ona jest, z tego co wiem, bardzo dobrze przez przedsiębiorców e, postrzegana. Oczywiście ona nie jest rewolucyjna, ewolucyjna i to przedsiębiorcy dostrzegają. Ale mam nadzieję, że w najbliższym czasie będzie kilka spotkań prezentujących te założenia też na zewnątrz, żeby, żeby dać nadzieję przedsiębiorcom i dać nadzieję budżetowi.
Mhm.
Bo jak nie będzie w budżecie, to nie będziemy mogli się państwem sprawami społeczeństwa zajmować tak dobrze, jakbyśmy chcieli.
Powiedział pan Ireneusz Raś, wiceminister sportu i turystyki, P S L Trzecia Droga, Centrum dla Polski. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu i zapraszam na kolejne wydanie Studia P A P już dziś o godzinie trzynastej.